Cześć, to Julia i Dominika z Kayo Polska.
Cześć, dzisiaj jesteśmy na targach EICMA w Mediolanie.
I pokażemy Wam nowości.
Zapraszamy z nami!
Wiemy, jak duże zapotrzebowanie jest na pojazdy z homologacją, dlatego przychodzimy do Was z nowością Kayo A trzysta z homologacją T trzy B.
Kolejną nowością, którą testowaliśmy już jakiś czas temu w Polsce, jest Kayo K T pięćdziesiąt, który jest dwusuwem.
Mamy też coś dla fanów Kayo K dwa. Nowy model, odświeżony, ulepszony Kayo K dwa Pro. Różni się od poprzedniego modelu między innymi tym, że posiada nowy silnik od modelu Kayo T cztery, posiada kiwak oraz nową okleinę.
Mamy nawet coś, co zachwyci dzieci oraz młodzież. Odświeżoną wersję T D sto dwadzieścia pięć. Zmieniona rama, zmieniona okleina oraz zamontowany nowy airbox, który ułatwi Wam jazdę w terenie. Zobaczcie sami.
Mamy też coś dla małych fanów czterokołowców. Poznajecie go? To uwielbiany przez najmłodszych Kayo A Y siedemdziesiąt, ale w wersji stuprocentowo elektrycznej.
Czegoś takiego w ofercie Kayo jeszcze nie było. Zobaczcie, co to jest. Buggy?